Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe, czy jak myślicie, czemu tak mogę się łapać i tutaj myślę, co? Bo będziemy musieli obronić ten most przed zombakami! Słuchajcie, dzisiaj będziemy musieli
You're in charge of defending this village from monsters.
Agent Board!
obronić właśnie te... Kto to strzela już?
These monsters are able to disguise themselves as humans.
Dobra, te potwory będą na nas leciały i nie są
Ale ma gnata.
Their disguise is not perfect yet.
samymi...
If you see something weird like this one,
Nie są ludźmi, nie są ludźmi.
Ale słodki!
don't hesitate to shoot them.
To nie był.
Civilians come in the day. At night, be careful and retrieve the monsters' bodies.
To są też cywile, musimy uważać, bo są cywile i są zombie, więc będziemy musieli umieli odróżnić ich.
Sell them and buy ammos and gears to improve your defense.
I tutaj będziemy musieli
A,
I'll go ahead and bring reinforcements.
kupować
jest.
We will arrive in 10 days.
amunicję, lewą albo prawą stronę, dobra. I mamy 10 dni na przetrwanie i dopiero posiłki do nas polecą, dobra. Pamiętaj, nie każdy jest zły.
O!
To są cywile, cywile biegną, cywile biegną!
Jesteś pewien, że to były cywile?
Tak, zombie jest te z buźką! Strzelaj te z buźką!
A, dobra!
To są zombie!
Ej, dajcie mi!
To są mutacja zombie! Strzelać je! Pamiętaj, że ograniczona jest amunicja, więc musisz uważać naprawdę teraz, co się dzieje.
Ja też bym chciała... No ale ja nie mogę go trafić!
Biegnijcie tutaj szybko!
Ruzia! O nie! Ruzia zastrzeliła cywila!
Biegnijcie! Dlaczego Rózia to zrobiła?
No bo nie trafiłam.
Co tu się dzieje? Pierwszy dzień, cały czas pierwszy dzień. Pamiętaj, że musimy wytrwać 10 dni.
Maciek!
Ktoś strzela cywila, no kto cywila strzela?
To nie je. No bo on nie trafił go, bo cywil mu w głowę wychylił.
Ja wiem, że tutaj mega ciężko się rusza.
No...
Bronić punktu!
O, przepraszam!
Bronić punktu! No kto to strzela?
Przepraszam!
No kto to strzela?
Maciek VR strzelił cywila!
A dobra, no teraz ja macie mnie, no. No bo ten cywil biega do zombiaczku i się zastanawia.
No tak, widzę właśnie, cały czas.
Ja w CS-ie byłem dobrym snajperem. Żartowałem.
No właśnie tak mi się wydawało, że nie, bo w Rivalsach to ci kiepsko i bycie snajperem idzie.
Aj! Żem strzelił znowu. Dobra, trzeba przeczekać, co?
Maciek! Dobra, takie szybko biegający, patrz, ten pełzający to nie był cywil. W tym zielonym kubraczku. On jest za duży na cywila, idź stąd.
Ja nie widzę. Gdzie? Dobra, zaraz dzień się skończy, zaraz damy radę.
O, patrz, jakie on ma duże łapy, jakie on ma duże łapy. O, ten też ma za duże łapy. Dobra, Maciek.
Obserwuję, obserwuję, obserwuję.
O, przepraszam! Przepraszam!
Dobra, kto tutaj jeszcze nie jest do cywila podobny?
Ej, Maciek, Maciek, uważaj, bo ci co biegają tyłem, też nie cywile.
Co to? Co to? Co to? O co chodzi? O co chodzi?
Co?
A, zombie! Przebiegło!
Zeżarli nas!
Przebiegło zombie! A nie.
A, bo patrz, on miał takie duże oczy, on miał duże opuchnięte oczy.
A, bo to trzeba obserwować.
Tak, bo taki ja przykładowo widziałam, jak oni chodzili tyłem, to też byli zombiakami, wiesz?
No dobra, nie ma problemu. Jeszcze raz, jeszcze raz lecimy.
Dawaj, dawaj tutaj, czekam na ciebie, Ruzia. Gdzie jest tutaj Ruzia? Ruzia?
No właśnie nie wiem, gdzie jest Ruzia.
Ruzia?
Gdzie jest Ruzia?
Ruzia, Ruzia, Ruzia.
Ruzia! Maciek! Jej!
Dobra.
Ale będzie super!
No musimy obronić.
Patrz, Maciek, jak ja się zastanawiam. Patrz, jaką mam myślącą minę. Ruzia myślicielka.
No widzę. Trzeba pomyśleć, jak to zrobić. Faktycznie teraz nie spodziewałem się tego, że musimy obserwować też wszystkich osoby, które mają nad mutation normalnie tego wzroku.
Strzelać, Maćka! Strzelać! Maciek, czy ja jestem kurczakiem? A nie.
Nie jesteś żadnym kurczakiem, co tu się dzieje? Biegną, dobra, ta grupka wydaje się...
Aha.
Co?
O, czekaj, obserwuj uważnie.
Ale...
Wydają się normalni.
A ty kogo zestrzeliłaś?
Ja nikogo jeszcze.
Zestrzeliłaś do kogoś. Co to za kurczak? Co jest?
No mówiłam ci, że jakiś kurczak mamy w drużynie. A co on tak wybiegł do...
Ty, dobra, wszyscy... Ty, ten ma duże oczy. Jest okej?
Kto? Strzelaj do niego!
A to był cywil. <laughs> Dobra, przepraszam bardzo, ja nie chciałem.
Czy on miał tylko duże oczy?
Ta, ten biegnie tyłem jeden ziomeczek. To...
Tak, ściągnęłam go. Ten zielony też za bardzo się cieszy.
Ty, ten bez głowy jest.
O ja cię.
Co? To trzeba ich obserwować.
Ten tyłem.
Ja naprawdę wytężę wzrok.
Patrzę, patrzę, patrzę. Ten pełzał, ten pełzał.
Widzę. Ten tyłem też biegnie.
Ten ruszał głową.
LOL, to trzeba obserwować naprawdę ich dziwnie.
Ej, nie strzelajcie do każdego!
To kurczak strzela, kurczak nie widzi, kurczak ogarnij się.
No. Patrz, jak oni się zachowują, ci cywile.
O, ja cię kręcę, o, ja cię kręcę, ty. To powiem ci...
Spuchnięte oczy biegną!
Wiem, widzę, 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 tu duże oczy biegnie.
Ten tylko płacze, ten tylko płacze. Patrz, co tam się dzieje, Maciek. Ten się telepie, ten idzie do góry nogami.
Obserwuję. Ta, widzę, dobra, ej, to jest mega, powiem ci.
Ten lata! Ten lata!
Kto lata?
Tam gościu latał!
Tutaj trzeba też obserwować, a ten do góry nogami, co on robi?
Strzelaj do niego!
Nie, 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 ty. Karina tam biegnie, Karina, dawaj tu! Karina!
Przepraszam, ale zestrzeliłam, Maciek, w cywilu.
Nie mogę coś strzelać, co jest?
Amunicja może ci się skończyła.
Dobra, przez chwilę mi się skończyła. Tutaj wszyscy w porządku przebiegli, nie?
No.
Musimy przeżyć to.
Na pewno jesteś pewien?
Ta, na razie jest okej, na razie jest okej, czysto.
Spuchnięte oczy, spuchnięte oczy, spuchnięte oczy!
Widzę, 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 widzę go.
Ściągnij go, Maciek.
Dobra, poszedł.
Wow. Dobra.
Ty biegnie do góry nogami, ty głową na odwrót biegnie.
<laughs>
Dostał headshota, dostał headshota. Tu wszyscy w porządku, tu w porządku, w porządku.
Obserwujmy ich, obserwujmy ich.
Ja cię kręcę.
On do tyłu.
Ten tyłem co biegnie, tam mutation ręki.
Facet w ciąży, facet w ciąży, to nie on.
Co?
No typ miał brzuch, jakby był w ciąży. O, przepraszam.
Dobra, obserwować. Masakra, ile...
On nie ma głowy, on nie ma głowy, on nie ma...
Kartoniarz! A dobra, kartoniarz dostał, trudno. Nie wiedzie...
Kartoniarz.
Wiem, kartoniarz dostał, dobra.
Patrz, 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 tutaj pełza, pełza.
Obserwuj, obserwuj, obserwuj tych, co nawet przebiegają bliżej, bo to wiesz, oszukańcy to są.
Obserwuję, obserwuję, Maciek.
Tam
Patrzę. On ma zmutowany język.
Co tu się dzieje?
Ten...
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Zaraz dzień się skończy.
Jen!
Przetrwamy zaraz dzień pierwszy.
No nie wiadomo, czy przetrwamy, bo jeśli kogoś puściliśmy, to nie przetrwamy.
Biegnijcie! Przetrwamy, przetrwamy. Biegnijcie, biegnijcie, biegnijcie wszyscy. Teraz jest okej.
Ale tam troszeczkę ich tam leży, nie uważasz?
Chyba jest w porządku, chyba jest w porządku. Tak, przetrwaliśmy pierwszy dzień.
O, Maciek, udało nam się przeżyć!
Dobra, możemy upgrade'ować się, możemy się upgrade'ować, to się zupgrade'ujmy. Snajperka mi odpowiada.
Gdzie?
Bry, bry, tutaj machine gun.
Gdzie się Maciek upgrade'uje?
Dobry bry. 100, 100, mam 100, ale nie mogę.
A, bry, bry, dobra.
Poczekaj, muszę zobaczyć, co tutaj jest.
A ja mam tylko 85.
Ja też mam 85. A tu plastry, speed boosty. Dobra, na razie nie mogę nic kupić, mam tylko 85.
Ej, ja też mam tylko 85, no trudno.
A w banku możemy coś zrobić, czy jak to wygląda?
Ej, Maciek, chodź, ja ci pokażę, co może możemy wyjść.
Get stokasz? A, wiedziałem, że bobuksy. <laughs> Ja myślałem, że będę mógł pierwszy zgarnąć.
Maciek, dawaj, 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 chodź na wyjście. Idziemy wyjść z tego bunkra na noc. Zobaczmy, co tam się dzieje.
A na pewno można wyjść?
Tak, bo gościu wychodził i strzelał z dołu na nich. I może możemy coś pozbierać tutaj.
Ty, no cwaniaczki, ty, ale to musimy... Ty, ale oni daleko są, to nie wiem, czy jest sens.
Zdążymy.
Nie zdążymy.
A poza tym, ale możemy stąd strzelać do nich.
Ale ty jesteś pewna, że tu możemy stać?
Tak, bo widziałam, jak od nas z drużyny... Co to było?
Co to było? Co to było?
Maciek? Nie wiem.
Nie wiem, zbieram.
Ale co ty zbierasz?
Ty, można sprzedawać tych teraz.
Jak?
No można ich brać ze sobą. Pa, biorę ich i co się stanie?
A! No hajs zdobędziemy, ale fajnie.
Mam 10, dobra. Biegnę tam z powrotem, może się uda. Może się uda, żeby ich sprzedać teraz szybko.
Czekaj, ja też wezmę paru.
Ale już noc się kończy, to ja nie wiem, co ty tam robisz.
Biegnę.
Ja mam 10, 10...
Biegnę! Maciek, tam się jeden ruszał, tam się jeden ruszał, pomocy!
A to nasz był.
A, okej. Ale ruszał się za mną w tych...
Aha.
Są tych gości tam leżących.
A to nie skumałem, dobra, ja biegnę szybko i spróbuję ich sprzedać. Ciekawe, czy tak mogę ich sprzedać, czy dostanę za to hajsik? Ale gdzie?
No na pewno dostaniesz.
Ale gdzie ich mogę zdeponować?
No w sklepie.
W jakimś sklepie. Play Skinwalker to sell.
Naszym. Ile dostajesz za jednego?
O, biorę, ty ile kasiury jest!
Wow, Maciek ma hajs, ale fajnie.
Ej, i miałem całkiem, całkiem.
Dobra, Maciek, my musimy tam iść strzelać.
Wiem, wiem.
Maciek, chodź bronić muru! Co ty robisz?
Czyli tak się zbiera hajsik. Dobra, zbiegam na dół, już do ciebie biegnę. Mam 421.
Okej. Okay. To bogaty jest. No kto z cywila strzela?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ja podbiegnę trochę bliżej.
Maciek, nie wchodź mi w strzał.
Dobra, spoko, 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 spoko.
Obserwujmy ich bardzo dokładnie. Ej, z góry było lepiej widać.
Ta, z góry na razie ta. Wszyscy tutaj są w porządku. Biegnijcie, biegnijcie.
No nie mogę wejść do góry już, no nie.
Jednego zastrzeliłem.
Okej. Nie damy rady.
Aj, no bo i zasłonił mi. Co on płacze?
Nie damy rady, Maciek, nie damy rady.
O dobra, damy, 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 góra, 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 góra.
Dobra, ale trzeba ich obserwować. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Tutaj przebiegajcie, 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 cywile. Ochronimy was, nie bójcie się nas.
Jesteś pewien, Maciek, że ich ochronimy? Nie obiecuj takich rzeczy.
No ochronię ich.
Dobra.
U mnie bezpiecznie jest, u mnie bezpiecznie jest.
Ile masz amunicji? Kupiłeś sobie amunicję?
No nie mogłem wcześniej.
No dobra, ale teraz możesz, nie?
Aj, przepraszam.
Maciek, Maciek. Nie strzelaj do cywilów, Maciek. Oszczędnie z tą amunicją.
Ta, dobra, ale podbijam trochę bliżej.
Co ty robisz?
Potrzebuję wcześniej troszeczkę, wiesz, hajsu. Ja się nie boję, ja się nie boję.
Ej, ja w ogóle zmieniłam na amunicję jakąś inną, wiesz?
Przebiegam. Ściągajcie kartoniarza, ściągajcie kartoniarza.
Okej.
Bez głowy! Głowa sama biegła tylko.
Maciek! Maciek, jak mam cię bronić? Zombie na ciebie lecą!
Nie lecą, nie lecą.
Przeszedł obok ciebie gościu z dużymi łapami! Facet w ciąży!
Ściągnąłem go. Co tu się dzieje?
Oj.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Za dużo ich!
Bardzo dużo ich. Mayday, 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 mayday.
Aaaa, boję się!
Dobra, przebiegajcie, przebiegajcie, przebiegajcie.
Maciek! Ja... Nie, nie, nie. Ja nie wiem, co się dzieje, ale okej. Co to za małpa tam idzie?
Co? A, co jest? Przepuściliście, nie!
Dziwne ucho miał!
Weird ear, no nie.
Ej, no dziwne ucho! To nie może być wykluczone przez to, że ktoś ma dziwne ucho, no halo!
No właśnie, dziwne ucho to znaczy, że co? Że to też jest jakiś dziwny chłop, czy co? No.
No ja bym nie powiedziała.
No ja też nie.
Ktoś ma dziwne ucho, to nie powinno go wykluczać, że jest zombie.
No właśnie, no to wszystko w dzisiejszym odcineczku. Przetrwaliśmy tylko 2 dni. Jak wam poszło, albo jak nam poszło, dajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się i pa pa.
No i papa!